Do początku lat 90. armia francuska nie dysponowała kamuflażem pustynnym. Zmieniło się to wraz z wprowadzeniem wojsk francuskich, amerykańskich i sojuszniczych do Iraku w roku 1991. Operacja ta u Francuzów nazywała się Operacją Dauget, więc opracowywany nieco wcześniej kamuflaż pustynny od tejże operacji nazywano Dauget. Co to znaczy? Nie pytajcie mnie, translator zgłupiał. W momencie, kiedy Francuzi zaczęli swoją kolonialną jakąś taką przygodę, wysyłali oddziały Legii Cudzoziemskiej za granicę, do Afryki, na Daleki Wschód, wysyłali ich w mundurach pustynnych, piaskowych, nie było kamuflażu, więc taki kamuflaż pustynny był naprawdę im potrzebny. W międzyczasie gdzieś tam Irak, Afganistan, różne sprawy związane z wysyłaniem swoich wojsk, więc ten kamuflaż się pojawiał na świecie. Dzisiaj można powiedzieć, że ten kamuflaż zostaje zastąpiony przez jakąś tam wersję francuskiego multicamu. Taką informację gdzieś tam zamieścił któryś z widzów pod filmem o kamuflażu francuskim CCE. Ten kamuflaż występował, czy też występuje w dwóch wersjach, starsza, nie pamiętam gdzie, który rok był przełomowy, ciemniejsza i późniejszy, do czasów obecnych taki trochę jaśniejszy. Ja bardzo serdecznie Was przepraszam za to, że ubrałem się w ten kamuflaż w takiej wersji, czyli w krótkie spodenki, nie w bermudy, a to z tego prostego powodu, że na mój pas niestety ani długich spodni, ani shortów, czy też bermudów nie znajdę. W tej chwili, wiecie, niestety nie jestem francuskim, dobrze zbudowanym żołnierzem, wąskim w talii, szerokim w ramionach, dobrze umięśnionym, więc ja osobiście czuję się w tej chwili jak Chip and Dale gdzieś z jakiegoś zapadłego, nie wiem, teatrzyku na Dzikim Zachodzie. No ale no co zrobić, trzeba się było poświęcić. No wybaczcie ten szok <laughs> estetyczny. Takie jest życie. Pracuję na tym, co mam. Ja wobec tego robię dla Was malutki obrócik. Zobaczcie sobie, jak się prezentuje na tle zieleni, co też jest kuriozum, bo powinienem stanąć na tle kupy piachu albo przynajmniej na plaży w Łebie, no ale niestety nie mam w tej chwili pod ręką ani jednego, ani drugiego. A?
Melduję posłusznie, że to też jest moro, tylko w wersji dla służby więziennej.